Zajmujemy się projektowaniem wnętrz, jak sama nazwa wskazuje, bo też prowadzę drugą spółkę J F Architektura Wnętrz i to jest ten główny brand, który prowadzę razem z Wnętrza J F.
Mhm.
Projektujemy wnętrza zarówno dla klientów indywidualnych, jak i dla klientów biznesowych, czyli biura, no i także takich inwestycyjnych, którzy inwestują w nieruchomości stricte pod wynajem, oraz dla gabinetów medycznych, wszystkich miejsc usługowych, takich jak salony fryzjerskie czy gabinety właśnie medyczne, kancelarie prawne.
Mhm. Mhm. O, okej, czyli jak gdyby szeroko rozumiany biznes, ale też osoby indywidualne.
Dokładnie.
Dobrze, a jak długo już prowadzisz Wnętrza J F?
Wnętrza J F prowadzę od pięciu lat, ale to nie jest moja pierwsza firma. Pierwszą firmę założyłam już jedenaście lat temu.
O.
Była to wtedy jednoosobowa działalność gospodarcza, którą założyłam z moją przyjaciółką ze studiów. Tak nam się bardzo spieszyło do prowadzenia własnego biznesu, że zaczęłyśmy już na czwartym roku studiów na Akademii Sztuk Pięknych na Wydziale Architektury Wnętrz.
Mhm. Okej, dobra, to później wrócimy jeszcze do tego biznesu, bo teraz właśnie posłuchajmy tej twojej historii, bo ona może być niezwykle ciekawa. Czyli już na studiach z, z koleżanką stworzyłyście firmę, która e, zajmowała się właśnie projektowaniem, tak?
Dokładnie. No, to był taki nasz pomysł zrodzony na jednych wakacjach pomiędzy trzecim a czwartym rokiem studiów, że w sumie dlaczego nie?
Mhm.
Skoro uwielbiamy robić to, co robimy, kształcimy się w tym kierunku, to warto by spróbować własnych sił.
Mhm.
Nieprawda jest taka, że nigdy w życiu nie pracowałyśmy u nikogo, więc cały nasz biznes był bardzo intuicyjny.
Okej.
Robiłyśmy to, co nam się wydawało za słuszne w tym biznesie, także początki były trudne, ale uczyłyśmy się na własnych błędach, miałyśmy jeszcze ten czas na doszlifowanie swoich idei biznesowych i tego, jak chcemy, żeby to wszystko było prowadzone.
Mhm.
Więc po zakończeniu studiów sformalizowałyśmy formy naszego biznesu, uzyskałyśmy też dotację na założenie pierwszej działalności gospodarczej, no i tak to się zaczęło.
Mhm.